Termometr to niewątpliwie bardzo przydatny przedmiot. Większość termometrów ma długość nie większą niż kilkadziesiąt centymetrów. Jednak na Suwalszczyźnie powstał termometr mający 42 metry wysokości. I jak tu nie wierzyć, że rozmiar nie ma znaczenia? Ten gigantyczny termometr ma stanowić element Światowego Centrum Pogody, które ma stać się atrakcją turystyczną. Miejsce jego lokalizacji zostało wyznaczone w polskim biegunie zimna. To właśnie tam termometry pokazują z reguły największy mróz, pada najwięcej śniegu oraz wieje najsilniejszy wiatr wywołujący zamiecie śnieżne. W Światowym Centrum Pogody mają się m.in. znaleźć Muzeum Termometru, Centrum Interpretacji Pogody oraz Dolina Mamutów. Na samą myśl tych wszystkich atrakcji już dostaję gęsiej skórki. Dla pozytywnych wiadomości mówił Aleksander Łamek.